Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Wasilewski, jestem doktorem habilitowanym nauk o polityce, pracuję w Katedrze Studiów Europejskich na Wydziale Humanistycznym Politechniki Koszalińskiej. Do moich zainteresowań naukowych zaliczają się między innymi kwestie pamięci zbiorowej i polityki historycznej, ze szczególnym uwzględnieniem ziem zachodnich i północnych. Stąd też we współpracy z Regionalnym Ośrodkiem Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim zdecydowaliśmy się zrobić projekt poświęcony siedemdziesięciopięcioleciu przyłączenia tych ziem do państwa polskiego. Dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem wprowadzającym w tematykę. Mam nadzieję, że tych krótkich wykładów będzie co najmniej kilka. Będą one poświęcone różnym aspektom związanym z ziemiami zachodnimi, północnymi Polski w siedemdziesiątą piątą rocznicę ich włączenia do państwa polskiego. Rzeczywiście w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, w roku zakończeniu drugiej wojny światowej, mieliśmy do czynienia z poważnymi przeobrażeniami na mapie naszego kontynentu. Zwłaszcza przeobrażenia te zachodziły w środkowej, wschodniej części Europy. Nie tylko Polska zmieniła swoje granice, jednakże nasze państwo było tym, które doświadczyło tego procesu w sposób szczególny i niezwykle głęboki. Jeśli porównacie Państwo mapę drugiej Rzeczypospolitej z okresu międzywojennego z mapą współczesnego państwa polskiego, to zobaczycie, że tak naprawdę patrzycie na dwa różne państwa. W żaden sposób współczesne granice współczesnego państwa nie odpowiadają granicom państwa przedwojennego. Dlatego warto poświęcić kilka minut na odpowiedź na pytanie, jak to się stało, że Polska, że granice Polski, nie tylko zachodnie, ale też przecież północne, uległy tak wielkim przeobrażeniom w roku czterdziestym piątym. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy jednak cofnąć się trochę wcześniej, do lat międzywojennych drugiej Rzeczypospolitej, która po stu dwudziestu trzech latach niewoli ponownie państwo polskie pojawiło się na mapie Europy, ale właśnie pojawiło się w granicach, które były kwestionowane przez naszych tak naprawdę niemal wszystkich sąsiadów. Bo z jednej strony granica zachodnia, narzucona po części przez mocarstwa zachodnie, po części wywalczona w Powstaniu Wielkopolskim i Powstaniu Śląskich, była kwestionowana przez państwo niemieckie. Na południu tlił się konflikt Polski z Czechosłowacją, między innymi o Zaolzie. Na wschodzie oczywiście Najpoważniejszym przeciwnikiem czy, czy, czy państwem, które kwestionowało kształt powersalskiej Europy, była Rosja, później Rosja sowiecka. Ale też na północy mieliśmy zadawniony i, i niezabliźniony konflikt z Litwą, która domagała się powrotu Li- Wilna i ziemi wileńskiej do swoich granic. Czyli widzimy, że granice państwa polskiego daleko były od stabilnych. Co więcej, one się również zmieniały po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, po traktacie wersalskim, ulegały pewnym przeobrażeniom, częściowo pokojowo, częściowo wiązały się z, z toczonymi walkami. Granica wschodnia uzyskała swój ostateczny kształt, kształt, który przetrwał do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku poprzez traktat rylski, podpisany osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku z Rosją sowiecką, który to traktat właśnie sankcjonował wschodnią granicę Rzeczypospolitej. Wcale to nie oznaczało, że Rosja straciła czy zrezygnowała ze starań o przyłączenie części ziem Rzeczypospolitej do swojego państwa. Konflikt o granicę zachodnią, również o status wolnego miasta Gdańska, był zarzewiem konfliktu przez cały okres międzywojenny z Niemcami. Bez względu na to, czy mówimy o tak zwanej Republice Weimarskiej, czy o Niemczech czasów Adolfa Hitlera, konflikt o granicę polsko-niemiecką trwał, bez względu właśnie na to, kto akurat sprawował rządy w Niemczech. Mimo pozornych prób rozwiązania tego problemu, prób inspirowanych przez rząd w Berlinie, państwo niemieckie nigdy nie zrezygnowało z domagania się korekty granic, w tym zwłaszcza tak zwanego korytarza, dzięki któremu Prusy Wschodnie mogły być połączone z pozostałą częścią państwa niemieckiego. To też w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy doszło do wybuchu drugiej wojny światowej, kiedy pierwszego września z zachodu najechały na Polskę Niemcy hitlerowskie, siedemnastego września na tak zwane Kresy Wschodnie drugiej Rzeczypospolitej zostały zajęte, czy rozpoczął się proces zajmowania przez Związek Radziecki. Granice Polski przestały istnieć, podobnie jak całe państwo. Struktury państwa wraz z rządem przedostały się najpierw do Francji, później do Wielkiej Brytanii, skąd, skąd, gdzie w Londynie funkcjonował polski rząd na uchodźstwie, jednakże w realnych stosunkach państwo polskie zostało po raz kolejny, stało się przedmiotem rozbiorów między Niemcy a Rosję radziecką. Stąd też w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy zakończyła się druga wojna światowa, wydawałoby się, że Polska powinna powrócić do swoich granic przedwojennych. W końcu znaleźliśmy się w gronie państw zwycięskich. Stało się jednak inaczej. Granica wschodnia Polski została tak naprawdę wyznaczona już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, czyli w momencie wkroczenia wojsk radzieckich na Kresy Wschodnie Rzeczypospolitej. Było wiadomo, że jeśli Związek Radziecki znajdzie się wśród państw zwycięskich drugiej wojny światowej, to z tych terenów się nie wycofa. I rzeczywiście już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku państwa, mocarstwa zachodnie, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone zgodziły się na zmianę granicy wschodniej Rzeczypospolitej. Straciliśmy tak naprawdę siedem województw zamieszkiwanych przez kilka milionów osób na rzecz Związku Radzieckiego. Tak jak powiedziałem, już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku można mówić, że, że los granicy wschodniej został przypieczętowany. Z kolei granica zachodnia była przedmiotem dosyć ostrych sporów między Związkiem Radzieckim a aliantami zachodnimi, czyli Wielką Brytanią i Stanami Zjednoczonymi. O ile Londyn i Waszyngton dawały tak naprawdę Stalinowi wolną rękę w wyznaczeniu granicy wschodniej Rzeczypospolitej, państwa polskiego, tyle w przypadku granicy zachodniej były zainteresowane tym, aby nie osłabiać zbytnio Niemców. Co prawda zarówno Churchill, jak i prezydent Franklin Delano Roosevelt, później Harry Truman zgadzali się, że Polska musi zostać zrekompensowana poszerzeniem swoich terytoriów na zachód. Nie mówiąc już o włączeniu Gdańska i Pomorza do Polski, to pozostawało poza wszelkimi, wszelką dyskusją, natomiast ostateczny gra-, kształt granicy zachodniej tak naprawdę do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie był e, znany. Stalin upierał się, aby granica zachodnia Polski rozciągała się wzdłuż Odry e, i Nysy Łużyckiej, co oznaczało, że znaczne tereny przynależące do, przez wieki do państwa niemieckiego znalazłyby się w granicach państwa polskiego. Na to Churchill i Stany Zjednoczone nie chciały się zgodzić. Per-, pertraktowano dosyć długo i, i, i gorąco, jednakże w konsekwencji podziału Europy na żelazną kurtyną, Polska otrzymała granice, które tak naprawdę zostały wyznaczone przez Związek Radziecki. I o ile na wschodzie utraciliśmy znaczną część ziem z tak znacznymi i ważnymi dla kultury i historii państwa polskiego miastami jak Lwów i Wilno, tak na granicy zachodniej poszerzyliśmy swoje terytorium o, często o terytoria, o obszary, które w granicach państwa polskiego, jak daleko by nie sięgać pamięcią, tak naprawdę nigdy nie wchodziły. Zmiana granic wiązała się w sposób naturalny ze zmianą ludności tych ziem. O ile w pierwszej, po pierwszej wojnie światowej nastąpiły grani-, wyznaczono granice bez zmian narodowościowych, zmian etnicznych, to znaczy, że państwa były wielonarodowe, posiadały liczne mniejszości narodowe, tak? Po roku, w roku czterdziestym piątym uznano, że w ślad za zmianą granic musi nastąpić zmiana, wymian-, tak zwana wymiana ludności. Rozpoczęło to proces wielomilionowych przemieszczeń ludności. Dotychczasowi mieszkańcy terenów włączonych do Polski, czyli przede wszystkim Niemcy, musieli te tereny opuścić, wyjechać za Odrę, bądź też dalej. Z kolei mieszkańcy Kresów Wschodnich zostali postano-, pozo-, postawieni przed decyzją albo pozostania na tych terenach i, i zmiany obywatelstwa na obywatelstwo radzieckie, bądź też e, wyprawy w nieznane na tak zwane ziemie odzyskane, czyli właśnie tutaj na tereny ziem zachodnich i północnych. Oczywiście zdecydowana większość opowiedziała się za państwem polskim, stąd też z mieszkańców Kresów Wschodnich, stąd też zdecydowana ich większość przybyła na te tereny i tak naprawdę to oni budowali polskość tych jeszcze do niedawna ziem niemieckich. Oczywiście wiązało się to z wieloma problemami. Często bywało tak, że w jednym domu rodzina niemiecka nie zdołała jeszcze opuścić czy wyjechać swojego domu, a już w nim zamieszkiwali obywatele państwa polskiego. Rodziło to wiele konfliktów, ale też było sprawdzianem z człowieczeństwa i dla jednej, i dla drugiej strony. Również spotykamy się na kartach historii nie tylko z tymi złymi przykładami, ale też okazuje się, że dochodziło do, do wielu przy-, przykładów, kiedy obie te grupy współżyły ze sobą w sposób pokojowy. Tak naprawdę proces włączania ziem zachodnich i północnych do Polski trwał Co najmniej do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, czterdziestego dziewiątego, kiedy został formalnie usankcjonowany, zintegrowany, kiedy integracja ziem zachodnich i północnych została oficjalnie zakończona, co oczywiście nie znaczyło, aby te tereny zosta-, już można było uznać za mm, włączone w, spo-, w sposób kulturowy, społeczny i też często polityczny do państwa polskiego. Nowe granice, co prawda, nie były tak kwestionowane jak granice drugiej Rzeczypospolitej Polski międzywojennej, jednakże dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym nastąp-, po zjednoczeniu Niemiec, po przemianach ustrojowych w Polsce nastąpiło podpisanie traktatu o granicy, wspólnej granicy, która, który to traktat tak naprawdę sankcjonował obecną granicę zachodnią Polski. Włączenie ziem zachodnich i północnych do Polski było procesem długotrwałym, mimo tego, iż ówcześni politycy głosili zakończenie tego procesu zaledwie po kilku latach, wskazując na jego scalenie z pozostałymi państw-, z pozostałymi terytoriami państwa polskiego, to jednak do tej pory możemy mówić o pewnej specyfice tych ziem. siedemdziesiąt pięć lat z naszej perspektywy wydaje się być długim okresem, natomiast z perspektywy historii, nawet tej historii najnowszej, wcale tak długim okresem nie jest. Aby zaszły pewne zmiany kulturowe, społeczne, musi płynąć znacznie więcej czasu. Do tej pory przecież stykamy się z dziedzictwem niemieckim tych terenów, czy to w formie nazewnictwa niektórych miejsc, czy też poznając historię naszej tak zwanej małej ojczyzny, widzimy, że miała ona co najmniej aspekt wielokulturowy, różny często od, od historii, od tradycji w pozostałych tak zwanych tradycyjnych ziem Polski. Dlatego myślę, że ten krótki wykład wprowadzający w tematykę będzie takim właśnie dobrym wstępem do szerszego spojrzenia na ziemie zachodnie i północne właśnie z perspektywy siedemdziesięciu pięciu lat, które mijają od ich włączenia do państwa polskiego. Warto zastanowić się, jak te procesy wpłynęły na życie gospodarcze, społeczne, kulturowe i też polityczne nie tylko tych terenów, ale też całego państwa polskiego. Wszystkich tych, których zainteresował ten temat, zachęcam do oglądania kolejnych wykładów. Mam nadzieję, że w niedługim czasie spotkamy się znowu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.